Widzowie, mam bardzo złą wiadomość. Aktualnie tamten świat, który był, się usunął. Dosłownie zniknął mi. Nie wiem jak, ale mi zniknął. Ale załóżmy, że uciekliśmy z tymi pieniędzmi gdzieś indziej i zacznijmy od rozbudowy, no, tego tutaj pola. Mamy tutaj taką ładną drogę, którą wybudowałem. Ona będzie nas kosztowała jedenaście milionów trzysta. No i... No i trzeba się brać za jakieś budynki. No jakby wam to powiedzieć, no musiałem z, po, no małą pożyczkę wziąć na miliard trzysta, bo wybudowałem taki wieżowiec. Naprawdę mi to strasznie długo zajmowało. Kilka dni, prawie że bez przerwy, budowałem go. Więc mamy tutaj pierwsze go-, zagospodarowanie centrum. O, widzę, że już... No bo jest... Tutaj mamy recepcję. Tylko to jest na razie tutaj jeszcze pusto, bo je-, jesteśmy na razie zbyt biedni, bo jesteśmy dosłownie spłukani. A jeszcze mu-, na szczęście zarabiamy dzięki tym pracownikom, którzy już tutaj pracują. Ale no, to robię szybki timelapse przejeżdżania windą. Jesteśmy po szybkim timelapsie. Aktualnie wyszliśmy z windy i jesteśmy na samej górze. Na serio jest duży, bo ma pięćdziesiąt dwa piętra, dlatego tyle to kosztuje. Koszmarnie, to bo to kosztuje miliard dwieście. Ale jeszcze muszę mieć coś na spłatę pożyczki, dlatego wszystkiego, wszystkich pieniędzy, pieniędzy nie zagospodarowałem. No i tak wygląda góra. No nic nie zobaczycie tu, bo jest zbyt wysoko. No i to wszystko, co mogę wam pokazać. Tak wygląda inwestycja. Ale no, zobaczymy, bo pewnie będzie teraz długa przerwa, bo będę pewnie zbierać pieniądze, więc no, to widzimy się nie wiem kiedy.